Dzień dobry, dobry wieczór, cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Tutaj Małgosia z Kanady. Ja mieszkam w Kanadzie prawie 33 lata, a na emigracji jestem prawie 36 lat. I prowadzę ten kanał pół roku, właściwie chyba dzisiaj jest właśnie pół roku. I chyba 3 razy odważyłam się poruszać tematy polityczne. I dzisiaj jest ten następny moment, gdzie odważyłam się poruszać tematy polityczne. Tematy polityczne powodują, że jest bardzo dużo różnych dyskusji, kłótni, które nie za bardzo mi odpowiadają i po prostu nie lubię takiej atmosfery. Ale nawet jeżeli chcę się jak najbardziej obiektywnie przedstawić jakąś sytuację, to zawsze, no wiadomo, mamy różne zdania na różne tematy i to jest okej. I bardzo dużo ludzi akceptuje inne zdania innych ludzi, ale też jest duża część osób, które po prostu wykorzystują takie filmiki na to, żeby się kłócić, wyzywać. No i to nie za bardzo mi odpowiada. No ale dzisiaj w Kanadzie jest bardzo, bardzo ważny dzień. Są to wybory parlamentarne. Ja chcę tutaj tylko chwilę powiedzieć o tych wyborach, bo przed chwilą właśnie poszłam i głosowałam w tych wyborach i muszę powiedzieć, że bardzo, bardzo dużo ludzi głosuje. Jeszcze chyba nigdy nie widziałam przy żadnym głosowaniu, czy prowincjonalnym, czy właśnie takim federalnym, aż tyle ludzi. Muszę tylko przypomnieć, że na ostatnich wyborach, które były w 2021 roku, tylko 62,2% wszystkich, którzy mogli głosować, po prostu poszło i głosowało. Także mam nadzieję, że tym razem więcej ludzi zagłosuje i wygląda, że tak jest. Jeden z moich filmików, który dałam na temat polityczny, to było w styczniu, jak Justin Trudeau zrezygnował ze swojej funkcji premiera Kanady. Później w marcu został wybrany następny premier właśnie z partii liberalnej, bo Justin Trudeau był premierem przez 9 lat i był reprezentantem partii liberalnej. I w marcu został wybrany premier we wewnętrznych takich wyborach i to był Mark Carney. I w styczniu, wtedy właśnie jak Justin Trudeau odchodził, i to nie tylko była presja społeczeństwa, które miało w większości dosyć rządów Justina Trudeau, jeżeli chodzi o różne aspekty życia w Kanadzie, ale tak samo Było to spowodowane dużą presją wewnętrzną partii liberalnej. Po prostu oni uważali, że jeżeli Justin Trudeau będzie dalej premierem, to nie będą mieli szans na wygranie następnych wyborów. I wygląda na to, że mieli rację. Dlaczego? Dlatego, że w styczniu, właśnie jak Justin Trudeau odchodził, to poparcie dla partii liberalnej było chyba 20% w porównaniu do partii konserwatywnej, której liderem jest Pierre Poilievre, który miał wtedy poparcie ponad 40%. Teraz, 4 miesiące później, czy prawie ponad 3 miesiące później, karty się nie, że może odwróciły, ale bardzo, bardzo zmieniły. I w tym momencie, jeżeli wierzyć wszystkim tym sondażom, które są nam przedstawiane, wychodzi na to, że nawet partia liberalna ma przewagę w sondażach nad partią konserwatywną. Jest to 43% około i 39% dla partii liberalnej i 39% dla partii konserwatywnej. Jest to niesamowita zmiana w porównaniu do tego, co było w styczniu. Jeżeli byłyby te wybory w styczniu, to chyba nikt nie miał żadnych wątpliwości, ale naprawdę chyba nikt nie miał, że partia konserwatywna wtedy by wygrała. 3 miesiące później zmieniło się bardzo dużo. Przede wszystkim, co się zmieniło, to sytuacja w Stanach, objęcie prezydentury przez Donalda Trumpa i stosunki międzynarodowe właśnie pomiędzy Stanami i Kanadą. Niestety Pierre Poilievre nie miał szansy pokazać, jak on może i będzie reprezentował Kanadę w jakichkolwiek rozmowach z Donaldem Trumpem, no bo ponieważ tym premierem nie miał szansy jeszcze być. A Mark Carney, ponieważ miał przynajmniej ten miesiąc, żeby reprezentować Kanadę na forum międzynarodowym, zyskał dzięki temu o wiele, znaczy zyskał, partia jego zyskała bardzo wiele. Dlatego, że dla wielu ludzi ukazał się on za człowiekiem, który <clears throat> może Że może on być takim równym przeciwnikiem, no w cudzysłowie mówię przeciwnikiem do Donalda Trumpa, że on ma jedynie szansę na to, żeby dojść do jakiegoś porozumienia z Donaldem Trumpem, szczególnie, że Donald Trump właśnie przekazuje, że on by wolał prowadzić jakiekolwiek rozmowy z Mark Carney niż z Pierre Poilievre.
Przyjechałam tutaj do innej lokalizacji, tak można powiedzieć, żeby nie cały czas w samochodzie siedzieć i rozmawiać. I wiecie co, jest teraz 6. godzina w tym dniu, w poniedziałek, kiedy właśnie te wybory się odbywają. Tak, wszystkie te lokale wyborcze zamykane są o 9:30. Przepraszam, ale wieje trochę tutaj. Także ja ten filmik złożę razem z dodatkiem takim właśnie, jakie są wyniki tych wyborów. Także tak jak właśnie już Wam powiedziałam, to Mark Carney z samego faktu, że został wybrany tym prime ministrem i mógł piastować tą pozycję, mógł się wykazać w tym sensie, że bardzo dużo ludzi po prostu zaczęło mu ufać bardziej niż właśnie Justinowi Trudeau, który przez 9 lat spowodował tak, że niezadowolenie społeczne było bardzo duże. Mark Carney spodobał się ludziom z tego względu, że uważali, czy uważają dalej, że jest on w stanie przeciwstawić się Donaldowi Trumpowi i nie tylko jeżeli chodzi o właśnie cła, o tą wojnę cłową, która jest prowadzona. Mark Carney zyskał po prostu taką większą przychylność społeczeństwa w sposób, jaki on po prostu postępuje z Donaldem Trumpem, że nie ugina się pod jego, według tego, co tutaj się mówi, że się nie ugina pod jego, pod jakieś groźbami Donalda Trumpa, że cały czas utrzymuje, że on nie chce, żeby Kanada była 51. stanem, że on utrzymuje swoją pozycję, żeby rozwijać Kanadę, żeby rozwijać przemysł w Kanadzie. No oczywiście mają swoje programy, to nie jest w tym momencie ani miejsce, ani czas, żeby już o tych programach mówić, no bo już jest za późno. Co będzie, to będzie, o tych programach powiem może jak już właśnie zostanie ktoś wybrany. Ale co chcę tylko właśnie powiedzieć, że on zyskał przez to, że miał możliwość, sposobność pokazania się społeczeństwu kanadyjskiemu. Właśnie przez to, jak rozmawia z Donaldem Trumpem, że nie ugina się.
Dlaczego mi się wydaje, że Pierre Poilievre stracił właśnie, trochę stracił przez te 2 miesiące, to było to, że na początku jego poparcie było spowodowane tym, że ludzie chcieli zmiany. Czyli z samego faktu, że im się nie podobało to, co było, no to byli pozytywnie nastawieni do partii opozycyjnej, którą była właśnie partia konserwatywna. I na tym opierał swoją retorykę właśnie Pierre Poilievre na początku, tylko krytykując to, czego liberałowie nie robili. I totalnie miał rację, no ja się też z tym zgadzam. Ale po prostu jeżeli już w momencie, jak Justin Trudeau odszedł i zaczęła się ta właśnie cała wojna cłowa, zaczęła się ta retoryka na 51 stan, że Donald Trump chciał, żeby Kanada została 51 stanem, no to po prostu retoryka Pierre Poilievre musiała się trochę zmienić i wielu zarzuca mu, że to po prostu za wolno to trwało, czy nie pokazał on od razu, jakie jest jego stanowisko i nie pokazał od razu, jakie ma programy, no bo według niektórych po prostu tych programów aż za bardzo nie miał, dlatego że skoncentrował się tylko i wyłącznie na krytyce. Ale ja muszę powiedzieć, mam nadzieję, że jednak Pierre Poilievre wygra i ma programy, które bardzo do mnie przemawiają i mam nadzieję, że będzie miał on możliwość te programy wprowadzić. Ogólnie się tutaj mówi w Kanadzie, że wybór pomiędzy Pierre Poilievre a Mark Carney to jest wybór pomiędzy change, czyli zmianą, a fear, czyli strachem. Strachem chyba pojmuje się to jako strach przed zmianą właśnie, albo strach przed tym, co może być, jeżeli nie wybierze się właśnie Mark Carney, który jest akceptowany bardziej przez Donalda Trumpa i wydaje się, że popierany bardziej przez Donalda Trumpa, że wydaje się, że rozmowy na temat ceł, które mogą być podjęte przez Mark Carney z Donaldem Trumpem, będą miały jakiś bardziej pozytywny skutek właśnie w Kanadzie.
Niby, wiecie, nawet już jeżeli chodzi o Donalda Trumpa, no niby się nie wtrąca, ale wiadomo, Donald Trump używa te swoje social media cały czas i to tak samo właśnie dzisiaj na swoich social media, nie wiem na którym, chyba na tym X, ja wiecie co, ja nie wiem, na którym z tych mediów swoich życzył właśnie Kanadzie, żeby wybrała no, kogoś, kto będzie silny, który jest mądry, no i tak zawarł w tym swoich życzeniach to, że dalej po prostu pcha tą swoją politykę, żeby Kanada została 51. Stanem, że wtedy nie będzie ceł, nie będzie podatków, że nie będzie granic. No oczywiście cały czas to, co mówi i przedstawia, jak to super będzie, jeżeli Kanada będzie 51. stanem. Zarówno Pierre Poilievre, jak i Mark Carney są całkowicie przeciwni temu. Przynajmniej tak podkreślają i mówią, że Kanada jest suwerennym i niezależnym krajem i nikt i nigdy nie zostanie 51. stanem. No i ogólnie trzeba podkreślić, że większość społeczeństwa jest właśnie przeciwko temu, bo nie chcę tutaj mówić, ale czy mówić akurat teraz o tym, ale takie patriotyzm kanadyjski bardzo, bardzo tutaj wzrósł i zwiększył się od czasu właśnie, jak Donald Trump chciał i mówił, czy zaczął mówić o tym, żeby przyłączyć Kanadę żeby zrobić Kanadę 51. stanem. To ja nie widziałam tutaj, jak tutaj jestem 33 lata, takiego patriotyzmu, jak właśnie jest pokazywany, jak jest okazywany przez Kanadyjczyków teraz. W takim programie telewizyjnym Donald Trump właśnie powiedział, że on bardziej chciałby współpracować z liberałami niż z konserwatystami, ale znaczy tak powiedział, ale ogólnie powiedział, niektórzy wierzą temu, co Donald Trump mówi, niektórzy z przymrużeniem oka wierzą, że ogólnie to jemu nie zależy, kto wygra, no bo go to nie obchodzi. No wiadomo, na pewno go obchodzi, bo to jest bardzo ważne dla niego. <clears throat> Także nawet właśnie na podstawie tego jego wpisu na tych social media po prostu dalej pcha tą taką retorykę, no podkreślam to, żeby właśnie Kanada była 51. stanem, na co właśnie Pierre Poilievre nawet odpowiedział, żeby absolutnie się nie wtrącał do naszych wyborów tutaj, że Kanadyjczycy są mądrzy i oni wiedzą, kogo wybrać, żeby po prostu nie wkładał tutaj swoich trzech groszy, można powiedzieć, w naszą tutaj politykę. Tak samo dużo ludzi, jeszcze jeżeli chcę powiedzieć o Mark Carney, to dużo ludzi Przedstawiało taki argument przeciwko niemu, że nie za bardzo umie on po francusku, no a Kanada jest francusko-angielska i powinien jednak dobrze znać francuski. A wyszło i może też zyskał trochę na tym, że on nie umie francuskiego, a debata, która odbyła się w języku francuskim, bardzo dobrze sobie poradził i był ogólnie, nie moje zdanie, bo ja się nie znam francuskiego, ale była bardzo dobrze oceniana i tak samo brał udział w jakimś takim telewizyjnym show, jakimś takim programie, w którym tak samo, francuskim, w którym musiał odpowiadać na pytania po francusku i podobno sobie bardzo dobrze poradził. Także słuchajcie, będę teraz kończyć. Tak jak mówię, zobaczymy, jakie będą wyniki tych wyborów. Mam nadzieję, że jednak ja wolałabym zmiany. Ja też nie lubię ogólnie zmian, boję się, ale jeżeli zmiany będą na lepsze, to wolę mieć taką nadzieję właśnie, że te zmiany będą na lepsze. Bo jakoś po prostu nie wiem, czy mimo że podkreślane jest, że no, Mark Carney jest nowym liderem, ale sam fakt, że był on już wcześniej w rządzie Justina Trudeau, że był on częścią tego wcześniejszego rządu, jakoś powoduje, że mam, no po prostu nie za bardzo ufam, że zmiany, które on mówi, że będą one zaprowadzone. Ale tak jak mówię, nie ma co teraz gdybać, jakie te zmiany będą. Ja już zagłosowałam i to, co mogłam już, to zrobiłam i zobaczymy, jaki będzie rezultat tego. Ja myślę i rozumiem tak samo ludzi, którzy widzą, tak, pokładają taką nadzieję w Mark Carney, chociażby właśnie ze względu na politykę teraz tą zagraniczną. To, jak my się dogadamy, jak Kanada się dogada z Donaldem Trumpem, jest bardzo ważna i będzie bardzo ważna dla właśnie kanadyjskiej ekonomii. Bo tak jak wcześniej, przed styczniem, bardzo ważna była taka wewnętrzna sytuacja, jaka panuje w Kanadzie, tak po całej tej sytuacji z przejęciem, z prezydenturą Donalda Trumpa, sytuacja się zmieniła o tyle, że sytuacja w Kanadzie jest ważna, bo mamy bardzo dużo problemów, bardzo dużo problemów, ale nie aż tak źle, jak muszę powiedzieć, przekazywane jest to w niektórych mediach, to jestem przerażona, co jest pokazywane, bo wydaje mi się tak, jakby pokazywali jakiś trzeci świat, a ja mieszkam tutaj w Kanadzie i połowy tych rzeczy nie doświadczam, co jest mówione na tych niektórych kanałach o upadku Kanady, o jakimś w ogóle jakichś rzeczach, które ja tutaj nie widzę ani nie doświadczam. Jest źle, ale nie można po prostu demonizować i mówić, że tu jest nie wiadomo jakiś trzeci świat. Ale o co mi chodzi, że zmiana może spowodować, że jest szansa, że będzie tutaj lepiej. A wielu uważa, że Mark Carney będzie dobrą osobą, bo jest to po prostu ekonomista i wie, co robi. I też są różne zdania na temat tego, czy on dobrze działał, jak był w banku, jak był prezesem banku w Kanadzie, czy dobrze działał, jak był tym, nie wiem, czy to był prezes, czy tak samo w banku w Anglii. Także różne są zdania na ten temat, nie mi to oceniać, dlatego każdy się kieruje własnym zdaniem, własną jakąś mądrością, tym, kto go przekona do czego. Także zobaczymy, jak to będzie. Czekamy na wyniki i dam znać, jakie wyniki są i wtedy może trochę jeszcze powiem chwilę, co ta osoba proponuje na przyszłość. Także na razie.
Godzina jest prawie 4 rano we wtorek, 29 kwietnia. Także jeżeli będę <laughs> mówić trochę wolniej, albo po prostu brakuje mi słów, no bo po prostu zmęczona jestem. A dlaczego? Dlatego, że oglądałam cały czas studio wyborcze i co się stało? Po prostu historyczne, można powiedzieć, wydarzenie. Dlaczego? Dlatego, że po raz czwarty rząd liberalny, znaczy, przepraszam, partia liberalna będzie tworzyć rząd po raz czwarty i premierem zostanie, czy został już Mark Carney, który jest właśnie liderem partii liberalnej i zdobył on 165 mandatów, jego partia zdobyła 165 mandatów, a partia konserwatywna, która była przez bardzo długi okres czasu partią, która wydawało się, że wygra, oni zdobyli 147 głosów. Żadna z tych partii nie jest to rząd większościowy, także będą musieli może z innych partii sobie współpracować z innymi partiami, żeby móc przeforsować jakieś
jakieś ustawy. Co jest szokiem następnym, także to jest bardzo duży szok, dlatego że jeszcze w styczniu nawet takiego scenariusza nikt by nie podejrzewał. Następną bardzo takim dużym szokiem jest to, że Pierre Poilievre, który jest właśnie liderem partii konserwatywnej, nie dostał się do parlamentu, czyli nie wygrał w swoim okręgu wyborczym. Ja tutaj przedstawię numery, jakie właśnie otrzymał. Następną rzeczą, która jest szokiem, to jest to, że NDP, która jeszcze partia, jeszcze w poprzednim parlamencie jeszcze miała prawo głosu, można powiedzieć, teraz w ogóle straciła status oficjalnej partii, a jej lider Jagmeet Singh po prostu zrezygnował z tej funkcji lidera. Oni otrzymali tylko 7 mandatów w parlamencie. Szokiem jest, że Pierre Poilievre nie dostał swojego mandatu w swoim okręgu, bo on ten mandat miał przez 20 lat. Czyli to jest tak jakby podwójne, no został tak podwójnie przegrał, bo nie tylko, że nie były takie duże szanse, że zostanie premierem, to jeszcze nawet nie otrzymał właśnie mandatu w swoim okręgu. Bo ja chcę tylko tutaj przypomnieć, że w Kanadzie jest system wyborczy jest jednomandatowy, czyli mamy 343 teraz już takie okręgi wyborcze i tam są, w każdym okręgu wyborczym są przedstawiciele, mogą być bezpartyjni oczywiście tak samo, albo partyjni przedstawiciele i po prostu na nich się głosuje. I kto ma więcej głosów, dostaje mandat. I to różnica nie musi być jakaś w procentach, może różnica być 2, 3 czy 5 głosów. Kandydat, który ma najwięcej głosów w określonym okręgu wyborczym, dostaje mandat i po prostu później po podliczeniu tych wszystkich mandatów lider partii z największą ilością mandatów zostaje premierem. Jutro na pewno, czy dzisiaj jeszcze, numery się na pewno pozmieniają, ale już na pewno jest to potwierdzone, że Mark Carney będzie premierem. Pierre Poilievre nie ma swojego mandatu w parlamencie, także nie wiadomo, jak ta sytuacja się rozwiąże w ich partii, czy będą musieli kogoś innego wybrać jako lidera, który będzie właśnie w parlamencie, czy jest jakaś inna możliwość wyjścia z tej sytuacji. Także jest to szokujące po prostu wydarzenie, jeżeli chodzi o sytuację w Kanadzie.
Bo no jesteśmy tutaj na takim rozdrożu, można powiedzieć, jeżeli chodzi o politykę i no jest to no takie historyczne, można powiedzieć, wydarzenie, że ponownie Partia Liberalna została wybrana. To muszę powiedzieć, że jest to dużym szokiem. Mark Carney w swoim pierwszy raz dostał mandat i dostał go z bardzo dużą przewagą. Nie będę tutaj mówić o numerach, bo one się mogą pozmieniać jeszcze, ale już na pewno ma bardzo dużą przewagę była duża przewaga pomiędzy nim a kandydatem konserwatystów. Mark Carney w swoim przemówieniu podkreślał, jak ważna jest dla niego Kanada, jak bardzo chce pracować dla Kanady, jak bardzo chce współpracować tak samo z innymi partiami, próbować wyrwać Kanadę z takiej trudnej sytuacji, jak jest teraz. Chce on budować więcej domów, chce używać energię, którą mamy tutaj w Kanadzie, chce, żeby Kanada była takim superpower państwem. Mówi, że trzeba współpracować z Ameryką, żeby ustalić cła, jakie powinny być pomiędzy naszymi państwami, jaka powinna być zależność ekonomiczna pomiędzy naszymi państwami, ale podkreślił to, że Kanada nie będzie i on nie chce, żeby Kanada była zależna od Stanów. Powiedział, że jest ważne dla niego, że są inne rynki azjatyckie, jest Europa, z którą on tak samo chce współpracować, nie tylko ze Stanami. Ale i tak samo podkreślił, że stosunki, które Kanada miała ze Stanami wcześniej, to już się skończyło, że bycie miłym ze strony Kanady w stosunku do Ameryki, która nie traktuje nas na takich samych zasadach, tak, to już się po prostu skończyło. Ja nie mówię, chciałam, żeby wygrali konserwatyści, ale zgadzam się, jak jest, tak jest. Już teraz co można zrobić? Uważam, że każdy, kto głosuje, ma później prawo, <laughs> żeby narzekać. Czyli dałam sobie prawo, że jeżeli coś mi się nie będzie podobać, to będę mogła narzekać. Ale na pewno te wybory są po prostu szokiem. Także słuchajcie, bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Mam nadzieję, że przyjmiecie ten filmik ciepło, w sensie, że to jest tylko taki informacyjny, starałam się być jak najbardziej obiektywna w nim. Bardzo mi zależało, żeby go zrobić Właśnie jak tylko te wyniki przyjdą. Także podsumowując, mamy teraz, będzie rząd liberalny, jeszcze wszystkie numery, czy ile tych mandatów na pewno będzie, to chyba będzie jeszcze podliczane, bo może być wszystko sprawdzane. Jak na razie, tak jak ostatnie wiadomości, co tutaj miałam, to rząd liberalny miał 165 mandatów, a 147 konserwatyści, ale tak jak mówię, to się może po prostu zmienić, bo to jeszcze dopiero się teraz wydarzyło. Także bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję, że oglądaliście mój filmik. Dziękuję za miłe komentarze. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Trzymajcie się, do następnego razu. Pa!